Myśli w ciele, czyli jeżeli macie jakichś znajomych początkujących w temacie, to to jest dobry live i dobre spotkanie, żeby im udostępnić, um, bo nazywam się Sonia Szramek-Karcz, jestem autorką ośmiu książek, a teraz w tym wstępie w programie Mocna Ja, gdzie jestem i na YouTube Planeta Soni, i na Planeta Soni fanpage na Facebooku, i na naszym Zoomie w programie Mocna Ja. Więc ten początek jest taki szeroko dla wszystkich. I dzisiaj będzie A B C myśli w ciele. Czyli dla osób, które totalnie zaczynają, jest to dobry, dobry, yy, dobry live i dobre spotkanie. Widzę Wasze komentarze, fantastycznie. A później zajmiemy się kolanami, dobrze? Skąd i jakie myśli sprawiają, że czujemy nasze kolana, że one gdzieś tam potrafią się buntować i nie współpracują z nami tak, jakbyśmy chcieli. Dobrze. Porobiłam sobie oczywiście notatki w punktach, żeby Was przez to pięknie przeprowadzić. Ruszamy. Planeta Soni, pozdrawiam serdecznie. Zachęcam Was do aktywnego udziału teraz tutaj na żywo, jak co środę o osiemnastej. Hej Kasiu, cześć Aneta, witam Panie i Panów. Weź proszę do ręki ołówek. Ołówek, długopis, pióro, może łyżkę, <laughs> jeżeli sobie siedzisz w kuchni i oglądasz i do tego właśnie masz e, dostęp w pierwszej kolejności. Proszę weź coś e, do e, ręki i powiedz już. Napisz proszę w komentarzu już, jeżeli coś będziesz już trzymać w dłoni, dlatego że tym live'em, zanim przejdę do kolan i zanim w programie Mocna Ja, czyli mój power wewnętrzny, który każdy z nas ma, odkrywamy i tam docieramy i tam zrobimy proces uwalniający emocje, które utknęły w kolanach, to dla osób, które zupełnie są nowe w, tema- w temacie, mam dzisiaj takie piękne, inicjujące przeprowadzenie przez temat właśnie myśli w ciele. Ja przypominam, że moje książki mają numery na grzbietach, więc zaczynacie od Zaakceptuj siebie, która jest jedynką. To jest w ogóle o akceptacji i bardzo też pomoże Wam ulżyć sobie, jeżeli macie dolegliwości kolan. Okej, świetnie. Piszecie, że już. Weź proszę lewą dłoń albo prawą, tą, w którą nie piszesz. Wyciągnij dłoń przed siebie, tak wyprostuj w łokciu na tyle, na ile potrafisz i trzymaj proszę tak ten długopis. Czy długopis, tudzież pióro, łyżka, to co trzymasz w dłoni jest lekkie? Daj tak. Mniemam, że nie wzięliście niczego, za co waży kilogram, dwa albo pięć, tylko wzięliście po prostu takie klasyczne pióro, klasyczny długopis. Dobrze, i proszę trzymajcie tak, dobrze?
To już jest pierwsze ćwiczenie i za chwilkę zobaczymy sobie jego efekt. Starajcie się trzymać nieruchomo na tej samej wysokości, którą sobie obraliście na samym początku. Pięknie. Dobrze. Myśli w ciele. Jak to jest, że to, co myślimy, przekłada się na nasze ciało, na biochemię naszego ciała, na całe nasze funkcjonowanie? Czy zdarzyło Wam się kiedyś obudzić w nocy z jakiegoś koszmaru, z jakiegoś strasznego snu? Ktoś pisze, że boli, ale co Cię boli? Przecież trzymasz malutki długopis w ręku, po prostu przecież nikt nie każe nawet ani do góry, jakby to był ciężarek, termo, te, o, Samira trzyma termometr, okej. Nie, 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 po prostu trzymaj tak na, na wyprostowanej dłoni, możesz sobie troszeczkę zgiąć w łokciu, jeżeli jest ci lżej. To jest tak zwane ćwiczenie zero i przyznaliście wszyscy, jak tu jesteśmy, że ten długopis jest lekki. Czy to pióro, czy to łyżkę, co tam ktoś wziął sobie, czy ten termometr, tak? No. <laughs> I, a w zgięciu Cię boli, tak? No sobie wyprostuj troszeczkę bardziej. No, umówiliśmy się i zgodziliśmy, że to jest coś lekkiego, co trzymasz, tak? No, <laughs> jedziemy dalej. Teraz równolegle będziemy wykonywać dzisiaj ćwiczenia. Czy kiedyś zdarzyło Ci się wybudzić z koszmaru, gdzie no, ciało leżało w łóżku, poziom, w piżamce, wymyte, pachnące, szczęśliwe, odpoczywało. I nagle przez to, że e, śnił Ci się jakiś koszmar, człowiek się obudził, zlany potem, zdyszany, z bijącym sercem jak szalone. Zdarzyło Ci się tak chociaż raz? Daj tak, jeżeli czegoś, czegoś takiego doświadczyłeś. To jest taki fantastyczny live do udostępnienia znajomym, inicjujący temat e, myśli w ciele. No właśnie, dokładnie tak. Czyli jak to jest, że głowa, to co w niej się dzieje, sen, potrafi doprowadzić ciało do takiego stanu. Serce prawie chce wyskoczyć, tak bije jak szalone, prawda? Trzymamy długopis, no umówiliśmy się, że jest lekki. No właśnie, czyli to, co myślimy, potrafi realnie wpłynąć na nasze ciało. No tak czy nie? Dalej. A pomyślcie teraz proszę, pomyśl teraz proszę, przełknij, przełknij ślinę najpierw. Mhm. Pomyśl teraz proszę o cytrynie. Takiej żółciutkiej, cytrynowej, przekrawanej. Sok z tej cytryny tak tutaj wypływa. I daj znać, czy Twoje ślinianki zaczęły pracować, czy czujesz tutaj takie charakterystyczne, wzmożone działanie ślinianek. Daj tak, jeśli poczułeś, <laughs> poczułaś ślinianki pracującą. YouTube, ja też widzę Wasze komentarze, widzę komentarze na Facebooku u osób, które są w programie Mocno Ja, zachęcam Was tam oczywiście. I widzę też w YouTubie, nie do wszystkich od razu się damy radę odnieść, ale widzę, jak tu piszecie i bardzo Wam za to dziękuję. No właśnie, Czyli to, co sobie pomyśleliśmy, wpływa na to, co dzieje się w naszym ciele. Myśli w ciele. I piszecie teraz, że ramię, ramię mnie boli, ramię, dobra, już nie będę Was męczyć. Odłóżcie te, proszę, ten długopis. Ja też, zauważcie, że wykonywałam dzielnie ćwiczenie z Wami. Huh. Przecież ten długopis nie był to pióro czy ta łyżka, przecież to nie było ciężkie. Ale przez to, że człowiek tyle trzymał to, to poczuł ból. Dzisiaj będzie o kolanach. O tym, jak nawet niewielka, szkodząca im myśl, długo utrzymywana, potrafi dać się we znaki. Jak to myśl daje się we znaki? No przed chwilką mówiliśmy o tym, że to, co myślimy, potrafi nas wybudzić z obrazy w głowie, potrafią nas wybudzić z koszmaru. E, przecież e, pomyśleliśmy o cytrynie i nagle ślinianki zaczęły pracować. Tak? No to jedziemy dalej. E, weź oddech. Dobrze, ślicznie, bardzo ładnie. I teraz napisz proszę w komentarzu od jednego do dziesięciu, na ile czujesz się takim człowiekiem teraz wyluzowanym. Gdzie dziesięć oznacza, że mam full loose, a jedynka, że jestem e, właśnie w dużym stresie i napięciu. Od jednego do dziesięciu, gdzie dziesięć to jest naprawdę full luz i w ogóle o co Wam chodzi. I jak teraz, kiedy tutaj jesteśmy razem, jak się czujesz? No i tutaj padają w komentarzu siódemki, czwórki, trójki, dziesiątki, elegancko. Ja dzięki temu widzę, że najszybciej reagują oczywiście osoby, które są na Zoomie. Później dociera do Was na transmisji na żywo na YouTube i chyba Facebook ma największe opóźnienie, ale to nic, wszyscy jesteśmy na żywo. Pięknie, o, nawet tu dyszki lecą, elegancko. Dobrze, świetnie. Pamięta każdy swój wynik? Dobrze. I teraz pomyśl sobie, zobaczcie, robimy cały czas myśli w ciele, przecież tej osoby naprawdę tutaj przed Tobą nie ma. Pomyśl sobie i postaw przed sobą tę osobę, która Cię bardzo drażni, bardzo denerwuje, po prostu oh, na samą myśl, na samą myśl o tej osobie. Wyobraź sobie, przypomnij sobie o tej osobie, która bardzo Cię denerwuje, bardzo Cię drażni. Jeżeli nie masz takiej osoby, bo tutaj, tutaj też są osoby w programie, więc już są dość wyluzowane, ale jakąś sytuację, która jest bardzo denerwująca. Już? Dajcie już, jeżeli ta osoba e, teraz pojawiła się w Twoich myślach, stanęła w wyobraźni przed Tobą, może jest gdzieś w pobliżu, możesz nawet na nią spojrzeć, bo to różnie bywa. Już macie, tak? Dobra. A teraz napisz jeszcze raz od jednego do dziesięciu, jaki jest stan wyluzowania u Ciebie. Po tym, jak pomyślało się o tej osobie, gdzie dziesięć to jest full, full luz i jedynka to jest e, duże spięcie i zdenerwowanie. Mhm.
No i teraz lecą już dwójki, trójki, spadło, prawda? Czwórki, piątki. Mhm. Ktoś miał dziesięć, teraz ma siedem. Tutaj jedna osoba pisze, że nie ma takiej osoby, wtedy możesz sobie pomyśleć o sytuacji, ale jeśli nie masz takiej osoby, to prawdopodobnie jesteś na planecie Soni już jakiś czas i rozumiesz, o co w tym wszystkim chodzi. A doskonale. Mhm. A jak jesteście w programie Mocna Ja, te, te, te osoby, które są na czacie, na, na Zoomie, no to e, już nie muszę Was przekonywać, że myśli um, potrafią w naszym ciele zasiać bardzo dużo dobrego i zrobić bardzo dużo dobrego, albo um, przyczynić się między innymi do dolegliwości kolan. Okej, dobrze, macie, prawie u wszystkich spadło, dobrze. I teraz weź pięć oddechów, czyli zgadzamy się, że nawet pomyślenie o tej osobie potrafi nas po prostu obniżyć poziom e, e, luzu w ciele. Dobrze. Tak? Teraz proszę, weź pięć oddechów takich ładnych, przeponowych, jak uczy profesor Porges i bardzo wielu innych, i naukowców, i praktyków, czyli dłonie tu, gdzie kończą się żebra i oddychasz tak, żeby unosił się brzuszek jak balonik, żeby się napełniał i opróżniał pięć razy, dobrze? Napełniał i opróżniał, napełniał i opróżniał pięć razy minimum. Mhm. Wdech ślicznie i wydech. To jest oddychanie przeponowe, to, które pięknie wpływa na nasz nerw błędny i koi cały autonomiczny układ nerwowy. Świetnie. Pięć zrobione, to napisz teraz proszę od jednego do dziesięciu, na ile czujesz wyluzowanie. Gdzie dziesięć to jest full luz, a jeden to był, było napięcie i stres. Mhm. I już lecą dziesiątki, dziewiątki, ósemki. Oczywiście, że nie u wszystkich to są pokazowe ćwiczenia, którymi chciałabym pokazać osobom, które mówią, ale planeta Soni, co wy robicie? Jakie myśli w ciele? Że co? Że może dolegliwości i choroby są związane z tym, co sobie myślę, a ja sobie nic nie myślę. I co, że może mam jakieś pretensje do mamy? Ja nie mam żadnych pretensji do mamy, że moja mama cudowna kobieta. Do ojca, czyli mój ojciec jest najwspanialszym ojcem, jakiego mogłem sobie wymarzyć. To co? Co? I że prawe kolano mi tam coś od tego dolega, tak? Akurat. <laughs> Dlatego to jest taki live, którym możecie się podzielić z innymi. Tak, dzisiaj pozajmujemy się troszeczkę kolanami. Oddychamy. Pięknie. Zobaczcie.
Oddechami potrafiliśmy wrócić albo nawet jeszcze mieć lepszy stan niż auto, takiego wyluzowania niż na samym początku. Mhm. Weźcie jeszcze kilka oddechów, jeżeli trzeba. Takie przeponowe do brzucha. Można też, to często powtarzam, jak kończą się żebra, po prostu tak jakbyście chcieli sobie tam rękoma, palcami podwinąć pod spód. Ja, ja to nazywam odklejanie przepony. I sprawdźcie też, co jest bardzo ciekawe, że z jednej strony można głębiej te palce włożyć, a z drugiej mniej głęboko. Mhm, to jest niesamowite. Nawet ziewasz, bardzo dobrze. Znaczy, że ciało się e, rozluźnia. Piszecie tutaj o ziewaniu. Świetnie, bardzo dobrze. A teraz takie pytanie. Mhm. Będą też biodra na mocna? Ja oczywiście, że tak. To jest tak naprawdę trzyletni program, ale już po roku e, konkretne dolegliwości mijają, bo to jest taki już czas, kiedy mówisz, wow, to naprawdę działa. Mhm. Dobrze. Zobaczcie. Kiedy pomyśleliśmy sobie o tej osobie, która nas tak irytuje i denerwuje, obniżył nam się poziom luzu w ciele, większość z Was to zauważyła. To też oczywiście zależy od tego, w jakim jesteśmy kontakcie z naszym ciałem i tak dalej, ale zasadniczo czujemy, że jest zdenerwowanie na samą myśl o tej osobie. A dajcie mi teraz znać, jak myślicie, czy w tym samym czasie, kiedy my wykonywaliśmy to ćwiczenie i myśleliśmy o tej sytuacji albo o tej osobie, która nas tak bardzo irytuje, to czy ta osoba w tym czasie też się zirytowała? <laughs> Dajcie znać, czy tak, czy nie. Rozumiecie? My tutaj przywołujemy w ćwiczeniu e, osobę, która nas wkurza. <laughs> Obserwujemy, że faktycznie wzrasta napięcie w ciele, że jest trudniej, że jest więcej stresu, mniej luzu. Ale jak słusznie tutaj piszecie w komentarzach, tej osobie nic się nie zadziało. Być może świetnie się bawi, może śpi sobie smacznie. I właśnie o to chodzi w tych myślach w ciele, że my się na kogoś denerwujemy, ktoś doprowadza nas do szewskiej pasji, obniżamy, podwyższamy sobie poziom stresu, który nie, no nie jest zdrowy, a to nie zmienia sytuacji oprócz tego, że nam szkodzi. Prawda? No właśnie, ale to sami zauważyliście, że tak jest, prawda? Oddechami możemy przywrócić spokój, do tego zachęcam i to też e, sobie przerobiliśmy. Dobrze. I zauważyliśmy też na samym początku w pierwszym ćwiczeniu, że jak trzymaliśmy ten długopis, chociaż on wcale nie jest ciężki, no co, co, co ciężki, to przez to, że dłuższy czas ten niewielki ciężar był utrzymywany, był trzymany, nie był odpuszczony, odłożony, poczuliśmy ból w ramieniu, no w dłoni, no to jest ciężkie. Tak samo jest z myślami w ciele. Kiedy jednej nocy budzi nas koszmar, wybudzamy się z koszmaru, okej, ale kiedy mamy serię i dzieje się to co noc, no to już staje się uciążliwe, prawda? Tak samo nasze kolana czują nasze myśli niespójne i za chwilkę do nich też przejdę. Um, jeszcze jedno pytanie do Was mam, bo tutaj wywołaliśmy osobę, która nas stresuje. E, tak, zapraszacie znajomych, bardzo Wam dziękuję. <laughs> To jest fanpage można też udostępnić. A co w sytuacji, kiedy my nie chcemy się zdenerwować? Wręcz przeciwnie, chcemy być bardzo spokojni. A jest dla nas jakaś ważna sytuacja i głos grzęźnie w gardle. Dłonie się trzęsą albo pocą. Przyjmujemy jakieś zgarbione postawy ciała, choć chcemy, właśnie potrzebujemy coś wyraźnie i pewnie na przykład powiedzieć. Plamy na dekolcie, e, ciało się poci, trzęsie, prawda? Dzieje się tak, bo rządzi nami i naszym ciałem autonomiczny układ nerwowy, który pięknie w badaniach opisuje profesor Porges. Piszecie tutaj, to mówię, kocham, kocham, kocham. Widzę, że są ludzie, którzy przeczytali też e, moją czwartą książkę o tytule Kocham siebie, kocham ludzi, kocham świat, teoria poliwagalna stosowana. I tam właśnie to opisuję i podaję też ćwiczenia, jak wyrównać ten autonomiczny układ nerwowy, bo właśnie on jest autonomiczny i on nie zależy od naszej woli. Ale na szczęście możemy o niego zadbać, żeby był mocny i żebyśmy mieli dużo zapasów spokoju. <laughs> No, to jest właśnie autonomiczny układ nerwowy. I teraz co? Co z tymi kolanami? Ja za chwilkę przejdę, żeby zrobić procesy i nagrać audiobooka oraz później z tego powstaje e-book uwalniające emocje, które utknęły i myśli, które utknęły w kolanach. I teraz tylko chciałabym zwrócić uwagę na myśli, które mogą przyczynić się do dolegliwości w tych kolanach. Z moich obserwacji, pracy z ludźmi, bardzo często chodzi o zawziętość. Bo zobaczcie, kolano jest od tego, żeby się ugiąć, a kiedy potrzebujemy, żeby nas utrzymało i żeby było sztywne. Jeśli my w głowie mamy, chcę się ugiąć i się uginamy, w głowie mamy, chcę stać sztywno i stoimy sztywno, to jest harmonia między tym, co myślę, a tym, co robi moje ciało. Jest wszystko w zgodzie.
Ale kiedy jest w nas wielki sprzeciw do tego, żeby się ugiąć, kiedy ktoś nas zmusza do posłuszeństwa, to powstaje napięcie w ciele. Te myśli w ciele wtedy między innymi lubią się w postaci napięcia kumulować w kolanach właśnie. I takie, wiecie, taka nieugiętość, zawziętość, taka myśl w stylu nie poproszę go, nie poproszę jej, nie ugnę się przed nim i nie ugnę się przed nią. Takie e, poczucie, gdzie coś robię, a nie chcę. I czuję się do tego zmuszaną osobą. Mm, coś ktoś ode mnie wymaga, a ja się właśnie nie ugnę. Albo czuję, że jest to obowiązek zrobienia czegoś, ale w ogóle mi się to podo- nie podoba i w ogóle nie mam na, na to ochoty. I czuję się z, jak, niejako zmuszony do ugięcia kolan, do, do zgięcia się, do, do przysłowiowego klęknięcia. I teraz um, jeśli powiecie, a nie, nie, to są głupoty, możecie tak powiedzieć. Ja, jeżeli teraz dołączyłeś do naszej transmisji, naszego spotkania, to na początku pokazuję ćwiczenia, które no, sprawiają, że człowiek się jednak zastanowi. Faktycznie moja myśl spowodowała konkretną reakcję ciała, czyli jakieś połączenie jest. I teraz mm, chodzi o to, żeby swoich, swoje myśli ułożyć tak, że nawet jak ktoś nas faktycznie zmusza, żeby coś zrobić, jakaś okoliczność narzuca nam obowiązki, to one przez nasze myśli przepływają i te myśli nie stawiają oporu, a kiedy stawiamy opór, to też robimy to w zgodzie ze sobą, czyli cały czas chodzi o harmonię, o to sławne bycie sobą, które na szczęście można ćwiczyć i tym zajmujemy się na planecie Soni, czyli taką harmonią tego, co chcemy zrobić, co myślimy, co mówimy i co robimy. I teraz właśnie w programie Mocna Ja nagram na to proces, więc tam Was oczywiście też zapraszam. Czekajcie, tutaj ktoś mówi, tak mówisz, aj to już mi uciekł komentarz. Bardzo jestem ciekawa Waszych pytań. Zapraszam Was w co środę o osiemnastej na żywo. Zapraszam Was też po świetną, jeżeli jej nie macie, medytację dla jelit. Na planeta soni kropka p l wśród medytacji znajdziecie medytację dla jelit. I to jest nasz absolutny sztos. Ona też pozwoli Ci sprawdzić, czy w ogóle to, co mówię, a jak mówię, z Tobą współgra. Bo ja oczywiście nie jestem zupa pomidorowa, żeby mnie wszyscy lubili, to jest normalne i naturalne, nawet byłoby to trochę podejrzane, to by oznaczało, że jakaś jestem bez smaku, bez, <laughs> bez wyrazu. A, i piszecie tutaj w komentarzach, że tak medytacja dla jelit czyni cuda. Do tego Was zapraszam i jeżeli bierzecie moje książki, bardzo Was proszę, weźcie z audiobookiem. Ja nagrywam te audiobooki osobiście.
To prawda, że do walentynek jest ta cena, która jest i że piętnastego podnosimy ceny, te, które mieliśmy podnieść pierwszego stycznia, ale musieliśmy sobie to obliczyć, <laughs> nie mieliśmy czasu, czekaliśmy na wszystkie inne ceny podwykonawców, ale jeżeli oglądasz to już po piętnastego lutego e, i te ceny faktycznie są wyższe, wiedz, że warto, że zdrowie i ciało i te procesy, które tam są, są tego warte. Książki są do trzykrotnego czytania i do wykonywania ćwiczeń. Proszę, proszę. Na szczęście zdecydujesz sam i zdecydujesz sama, czy chcesz to robić. Yy, najprostszym ćwiczeniem, żeby tak e, zakończyć e, konkretnym na tej takiej ogólnej platformie dla wszystkich. Potrzyj dłońmi, ja wiem, że to banalnie brzmi. Potrzyj dłońmi. Polecam książki tylko z audiobookiem, pisze Ula. I medytację Soni. Dziękuję Ci, Ulo. Um, potrzyj dłońmi, przyłóż do kolan i oddychaj na wdechu. Akceptuję, na wydechu. Odpuszczam tylko tyle i aż tyle. Wadą moich ćwiczeń na planecie Soni jest to, że one są proste. Zaletą, że wystarczy je robić. Nie wierzyć. Ja nie potrzebuję wierzących. Agnieszka pisze, o tak, audiobooki są rewelacyjne. Bardzo Wam dziękuję. Widzę, że jest mój zespół też na żywo. Dziękuję Wam bardzo. E, Karolina, widzę, że tutaj wkleja linki. Fantastycznie. To ja teraz, jak już wstęp zrobiłam, e, myśli w ciele, jak to działa, czym zajmujemy się na planecie Soni, że wyregulowaniem właśnie tych myśli, tego autonomicznego układu nerwowego i nerwu błędnego, który zaczyna się w uchu. E, być może dlatego te moje medytacje są takie skuteczne w Waszym przypadku. Mm, tym się zajmujemy i to zdrowie po prostu wraca. I też układają się inne tematy życiowe, jak wiecie, bo spokój jest wszystkim. Serdecznie Was zapraszam do programu Moc na Ja i teraz już idę tylko do osób, które w tym programie są. Nagramy audiobook i będzie do tego e-book dla kolan. Bardzo Wam dziękuję. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie komentarze i za udostępnienia. Hop. Ula pisze, od dwóch lat jestem na planecie Soni, bardzo się zmieniłam. Rozumiem, że tak jak, rozumiem, że tak jak lubisz, że tak powiem. Uh, Okej. Na YouTube mamy już Nigdy nie usuwaj i znaczy na Facebooku. To było A B C Myśli w ciele, Moc na ja, czyli nasza nowa wersja programu V I P Spokój Umysłu. Bardzo Wam dziękuję za rekordową frekwencję. To jest naprawdę bardzo miłe i daje dużo um, no, motywacji do pracy. Dziękuję Wam serdecznie. <laughs> Ula pisze oczywiście. Trzymajcie się, pa. Teraz też to potrzebuję zakończyć. Chyba wszystko powiedziałam. Wszystko. <laughs> Op. Zakończ.